Ale
Sopejko jest jak maliniak, on jest wszędzie.
wiem. E, więc tak.
Przynajmniej straże mają być trzymane, mają naprawdę uważać na siebie. Ja to podkreślam na każdym apelu, że mają, mają mieć oczy dookoła dupy, bo inaczej może to się dla wszystkich źle skończyć. I niech trzymają się razem, teraz nieważny jest podział P D F czy Gwardia. Macie się wszyscy trzymać razem, bo walczymy wspólnie.
Mhm.
A, no i wiadomo, w międzyczasie tam mm, przedstawiam, wiesz, tam uzgadniam z kapitanem jakieś tam przedstawienia do jakichś medali i tak dalej. Takie, wiesz, taką pier-, pierdołowatą robotę wykonuję administracyjną.
No. No tak, no.
No ale tego chłopaka to naprawdę go rekomenduję do Srebrnego Krzyża tego zasług, czy jak tam. No do jakiegoś takiego lepszego odznaczenia tego, tej rakietnicy.
No wiesz, za, za to co dokonał i faktycznie ocalił Bazyla.
Mhm.
Malże. E, no tak, y, kapitan stwierdził, dobrze się chłopak spisał, ma starszego szeregowego teraz.
Myślę, że też powinniśmy ewentualnie wysłać podanie do przeniesienia go do regularnej gwardii.
No chłopak zresztą sam wyraził zgodę, że faktycznie y, jeżeli dostałby odpowiednie szkolenie i lepszy sprzęt, to być może jego szanse na przeżycie by się zwiększyły. Mm, chociaż z drugiej strony on po prostu jest stąd, tak tutaj ma gdzieś rodzinę i nie chciałby, żeby go, wiesz, wzięto na statek i wywieziono gdzieś w, w kij pierdział, tak? Nie wiadomo gdzie.
Dobra, pogadam z nim.
Mhm.
Wiesz, ja z nim przeprowadzę taką rozmowę prywatną.
Mhm.
Wiesz, wytłumaczę mu, że jeśli się przeniesie do gwardii, to jego rodzina dostanie awans społeczny. Wiesz, ogólnie wypytuję się go, z jakiej on jest rodziny, czy on jest gdzieś z biedy, z plebsu, czy raczej gdzieś...
On jest z robotników.
No to mu mówię, że jeśli jest z robotników, to jego rodzina w tym momencie dostanie uprawnienie do kupowania w sklepach gwardyjskich, dostanie też specjalne, będzie miała przydział na, na pewne produkty, których normalnie są bardzo ciężko ich dostać.
To znaczy on generalnie wie o tym. <clears throat> Jemu to, wiesz, te, też go to kręciło, wiele osób wstąpiło do gwardii, ale po prostu on nie chce rozstawać się z rodziną. Chłopakowi się niedawno, chłopakowi się niedawno córka urodziła, więc wiesz.
Nie, no to wiesz, żeby się... Nie, tak na niego patrzę, się uśmiecham. Mojemu kumplowi, mój kumpel się ożenił dzień zanim poszedł do, do gwardii.
Hmm.
No, on, on się zastanowi, on się zastanowi.
Przemyśl to dobrze, chłopcze, bo
Na razie, na razie coś tutaj grasuje i musimy przeżyć, tak?
przeżyjemy się, nie martw.
No.
Jak dobrze będziesz strzelał z wyrzutni, tak jak strzelałeś, to na pewno przeżyjemy. <laughs>
Hm. E, no dobra. Więc jest... O, zapada noc, tak? I generalnie już, już ciekawa nota też do, do ciebie dotarła, tam już, wiesz, zwiadowcy opowiedzieli, że ta cholerna mgła, która dotąd grasowała, prawda, tuż nad, nad, nad ziemią, już wreszcie się rozwiała i wreszcie widać, widać grunt, tak?
Mhm.
Więc na cokolwiek by tam nie grasowało, to nas nie zajdzie w ten sposób.
No to zajebiście.
Więc tyle dobrze. E...
No wiesz, ja ogólnie odpoczywam, bo tych ostatnich kilka dni było naprawdę dla mnie męczących.
Mhm.
A wolę wyglądać jako tako, gdy się zjawi nasz kochany adept.
Akolita.
No.
A więc tak, od razu kolejnego dnia dotarło cię wiadomość, że przyleciały dwa krążowniki z okolicznego systemu,
Mhm.
czyli zajebiście wielkie skurwiele latające,
No domyślam się.
<clears throat> pełne piechoty do obsadzenia stolicy na razie.
Mhm.
Do was przyleciały dwie walkirie po jakimś czasie. No, przyleciało, znaczy wiesz, no dwie walkirie kursowały tak z kilka razy, tak?
Mhm.
<clears throat> Przywieziono łącznie sześćdziesięciu chłopa. E, prawdziwych gwardzistów.
Mhm.
Twardych, widać, krzepkich, nie w kij pierdział, tak?
No to tym przynajmniej nie będę musiał tłumaczyć.
Przywieziono też dużo sprzętu do, do uzupełnienia tych zniszczeń, prawda, na murach.
Mhm.
To, to się przyda, oczywiście, wiadomo. E, No i też zapasowe systemy komunikacji, jakby co.
Żadnego czołgu niestety nam nie przywieziono.
Nie, stwierdzono, że, że nie ma takiej potrzeby. Jeżeli to jest to, co myślicie, to czołg zbytnio dużo wam nie da, bo nie będziecie nawet mieli jak wcelować
Mhm.
tym czołgiem. Bardziej się liczy szybkostrzelna broń o dużym kalibrze, tak, jakiś e, co, co, coś silnego, tak? No.
No to wiesz, jak ci gwardziści już lecieli, no to wiadomo, ja muszę zrobić im mały dryl, że no wiadomo, przedstawić im sprawę, jak wygląda to pode mną, że jeśli, jeśli coś przyskrobią, no to mają przejebane, jeśli będą się zachowywać porządnie, jak na gwardzistów przy, przystało, to będę to widział i zauważał.
Mhm.
A jak, nie, jak mi nie wierzą i nie chcą uwierzyć i nie chcą się podporządkować, to niech się popytają osób, które y, są tutaj, kiedy ja tutaj przyleciałem.
Mhm. E, no tak. No oni oczywiście się zbratali tutaj z całą drużyną. E, szybko, szybko znaleziono im kwaterunek. E, na, wiesz, normalnie to się na, tak, na takie rzeczy krzywo patrzy. O, jacyś nowi przyjeżdżają, aż się zaczną rozpychać. Ale po tym, co się stało ostatnio, to wszyscy Bog, wiesz, Bogu Imperatorowi dziękują, że wreszcie przyjechały jakieś posiłki yy, i ktoś wzmocni ochronę na murach. Ale co najgorsze, słuchaj, kiedy robiłeś drill i, i wiesz, cały ten yy, yy, apel, tak, fa- faktycznie brakowało kogoś.
Hmm? Kogo?
Yy, dwóch osób. Z tego, co ci dowieziono, jedna osoba y, się rozchorowała, tam problemy żołądkowe, faktycznie jest w lazarecie i, i się leczy, kuruje. Y, jakaś wysypka wyskoczyła i tak dalej, a druga osoba po prostu znikła.
Mhm. No to ja się wypytuję tych gwardzistów, kto to był.
W nocy miał y, wartę na murze, tak? Y, pokazali ci o tam, tak? W, tam, w tamtym rogu, tam.
No to oglądam to miejsce i jeszcze raz, kurwa, będę ich piłował, że mają chodzić razem wszyscy.
Y,
I szukam gościa, który, i chcę się dowiedzieć, z kim ten koleś miał służbę.
y, o, on właśnie schodził ze służby na zmianę, z tego co się okazało.
Mhm.
No i po prostu znikł. To znaczy schodził. Jego partner już, już zszedł, a on jeszcze, wiesz, dopalał po prostu papierosa.
Do tego partnera chcę dorwać, potrząsnąć im porządnie, wypiłować mu mordę, że przez niego zginął człowiek. To znaczy, wiesz, ja na niego mordę piłuję, że przez niego zginął człowiek i nie wiadomo, gdzie jest. A następna rzecz to chcę po prostu obejrzeć to miejsce. Wiesz, dokładnie i przy okazji mur i co jest pod, pod murem.
<clears throat> E, oglądasz to razem, wiesz, z grupą gwardzistów. Teraz generalnie jak jest więcej chłopa, to będzie mo- można więcej osób na murze ustawić, więc nie ma tak, że, że ktoś nie zauważy. E, I nie ma... Ani na murze nic nie widać, ani pod murem. No ziemia jak ziemia, tak? Tylko na... tuż na krawędzi, tak? Tego muru Wygląda jak jakaś taka wilgoć, jakby, jakby śluz.
Dobra, to wiesz, nie wiem, czy mam takie materiały. Chciałbym zebrać do jakiegoś pojemniczka tą wilgoć,
Mhm.
ten śluz, i też go częściowo dać do, żeby przebadał, czy to jest to samo, co tamto było, czy tamta ten, ten, ta kość, a resztę zostawić dla naszego, miejmy nadzieję, przybę-, yy, tego akolity, który przybędzie jak najszybciej.
Mhm. E, faktycznie <clears throat> po rozmowie z e, kapłanem technicznym okazuje się, że e, jest to bardzo podobne, znaczy D N A, tak?
Mhm.
Znalezione. E, To, to jest to samo stworzenie.
Dokładnie to samo.
Dokładnie to samo.
Zajebiście. Dobrze, że chociaż nie ma tego dwóch sztuk. To i tak jest dobra wiadomość, że to jest jedno.
Mhm.
Yy, wiesz, no to teraz gadam, że porozmo- chcę porozmawiać z kapitanem i się go, i mu poradzić, żeby szperacze były włączone w nocy na przedpolu, żeby szperały, wiesz, random, po randomowych trasach yy, przedpole, bo pewnie mamy reflektory, nie? Na murze.
Tak, trzeba to będzie, no on rozkaże oczywiście, żeby to, wiesz, wywlek wszędzie zamontować. Przede wszystkim wywleką to na, na samą wieżę.
Mhm.
Żeby z wieży, prawda?
Mhm, no, no, no to super. No i to jest chyba tyle na razie mojej roboty.
Mhm.
Mam nadzieję, że tam piłowanie mordy na tego typa, który miał służbę z tym, z tym, który zaginął, poskutkowało.
No tak. Mhm. E, więc e, no spieli się, prawda? E, <clears throat> kolejnego dnia, e, zanim jeszcze przyleciał sam e, sam ten e, e, tak, sam akolita, <clears throat> coś innego, jak sobie robiłeś tam hop hut, prawda, i na placach musztrę i, i w ogóle, zwróciło twoją ciekawą uwagę.
Zaufane. Mhm.
Mianowicie przeleciała Walkiria, ale nie przyleciała do was, tylko przeleciała sru nad, nad wami. E, trochę się pokręciła po niebie, obserwując, tak? Miałeś wtedy, wtedy okazję się przyjrzeć, co tam na burcie ma wymalowane, jakie oznaczenie.
Mhm. Mhm.
Pokręciła się nad tamtym miejscem, tak? Tam, tam hen, hen, gdzie żeście to obserwowali wtedy, dwa dni wcześniej. No i wróciła. Hen tam w stronę stolicy. Zaś oznaczenie tej Walkirii, no przypomina ci się, jak przybyłeś tutaj pierwszy raz do tego sektora
Mhm.
i oznaczenia grupy dowodzonej przez pewnego komisarza, E, tego komisarza.
Tego komisarza? Mhm.
Znowu ci się przypomni... No wtedy to na te takie wrażenie wywarło, że zapadło ci w pamięć. Za każdym razem, gdy widzisz te oznaczenia tego regimentu, no to wiesz, że to jest to.
Mhm. Jak on miał? Holt?
Holtz.
Holtz? Holtz.
Więc tak. Nie wiadomo, co tu się dzieje, ale...
Części się chyba dowie. Zobaczymy, co będzie dalej.
Mm.
No czekam, jak, jak już wiesz, że już jest informacja, że przylatuje ten e, akolita zaufany, to wiesz, no to pełna gala, wiadomo, trzeba powitać ważną osobistość.
No. Mhm.
Mam, ma, ja mam, wiesz, ja mam spełniać swoje zadanie. Ja mam być repem, który wygląda i się zachowuje jak rep, ale ma oczy szeroko otwarte i wyciąga wnioski.
Mhm.
E, a on mnie na pewno będzie chciał przesłuchać. E, więc na przesłuchanie, wiesz, dam mu po prostu, co mam dać i powiedzieć, co mam powie, powiem, co mam powiedzieć.
No faktycznie. Przybywa, e, przybywa, proszę ciebie, <clears throat> akolita. E, Jest to inkwizytorski transporter e, Thunderhawk.
Mhm.
Zdaje się, że do, dla Adeptus Astartes zarezerwowany, ale inkwizycja też z nich korzysta czasami.